No cześć, tym razem trochę z innej beczki. Mamy tutaj zestaw trzech minifigurek LEGO Nesquik. Zestaw 4051. Jest to polybag promocyjny. Ja te trzy minifigurki znalazłem w kakale z Nesquika. Były dodawane do kakała. Minifigurki są z 2001 roku. Bardzo fajne. U mnie akurat trafiły się trzy. Po ściągnięciu główki mają taką śmieszną buźkę. Minifigurki do dzisiaj są bawione w domu. Nie stoją na półce. Dzieci je uwielbiają. Bardzo się cieszą, gdy się mogą nimi pobawić. Stworzyły sobie z nich leśne plemię. No, figurki pomimo swoich lat i swojego czasu, jaki upłynął, no dalej są nienaruszone, nie są poniszczone. Jeżeli chodzi o nadruki, to jak sami widzicie, środkowa różni się trochę od bocznych. Jest bardziej wycieniowany napis litera N. Z tyłu nie mamy żadnego nadruku. Taki fajny gadżet dodawany do kakao Nesquik przez jakiś czas. Nie pamiętam, czy był w polibagu tym 4051, czy był dodawany po prostu w przeźroczystej folijce, ale mniejsza z tym. Zestaw bardzo fajny. Mała minifigurka naprawdę do dzisiaj cieszy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Hej.